Dzień dobry, moi drodzy. Troszkę tych paczek się zaległych nazbierało, bo dzisiaj przyszła kolejna z Sheina, więc będą pewnie na bank trzy filmy, a nawet nie wiem, czy nie cztery, nieważne, bo dzisiaj przychodzę do Was z ostatnią paczką z tej e, serii <laughs> paczek z Sinsaya, czyli to jest ta druga. Ta pierwsza to widzieliście wcześniej, a tutaj mam kolejną. Nie! No, wzięłam nie tą paczkę. To jest przecież paczka z Sheina, a ja tutaj Wam pokazuję. No dobra, i to jeszcze nawet nie otwarta, zobaczcie, jaka gorąca. No dobra, to ja idę po tą drugą paczkę, bo przecież to jest haul z Sinsaya, a nie z Sheina. Z Sheina będzie kiedy indziej. Kusi niesamowicie tam ta paczka, ale dobra, mamy Sinsaya. Dzisiaj będzie Sinsay. To podobne te woreczki, tak wiecie co, tu białe, tu czarne i nie zerknęłam, że tu się napis nie zgadza. No więc zapraszam Was na szybciutki, taki mam nadzieję, że do dziesięciu max minut haul z Sinsaya. Bam, dobra, żeby nie było cięć, otwieramy i pokazuję Wam, co tutaj jest. Tutaj jest taki yy, zestaw dla dzieci, no więc to będzie haul chyba typowo dla dzieci, no więc jeśli kogoś nie interesuje, no to możecie sobie zerknąć na ten wcześniejszy haul, taki home, taki e, dla mnie, no. A teraz mamy haul dla dzieci z rzeczami, które są bardzo mi potrzebne, a ta paczka też troszeczkę leży. No więc tak, oczywiście wszystkie aktualne linki są na dole w opisie, jeśli sobie chcecie zerknąć, to wtedy tam wchodzicie i od razu Was link przekierowuje od razu na tą rzecz, którą ja tutaj mam, którą Wam pokazuję. No więc pierwszą rzeczą, pierwszym zestawem są to piżamki, okres letni, wakacyjny, wiecie, gorące, słońce, spać się nie da. Tak kiedyś było, teraz nie wiem, co z tą pogodą, aktualnie jest ciemno, wieje wiatr i chyba będzie zaraz padać, więc patrzę się co jakiś czas, bo mam pranie na wierzchu. Nie wiem, u Was też taka pogoda? Kurna, kiedyś to czerwiec, to był upał, a teraz końcówka czerwca, a to nieważne, bo był haul. Dobra, zamówiłam młodemu piżamę, przecież na te upalne <laughs> wieczory. Ech, może będą kiedyś, co nie może będą. Dobra, zestaw taki dwupak. Dwupaki ja bardzo lubię, zresztą o tym wiecie. I wybrałam mu takie dinozaury, koszulkę granatową z dinozaury, rue, dinozaury i spodenki. No taki zestaw, jak tutaj widzicie, i to jest na sto szesnaście. Takie większe wzięłam, a drugi to jest taki zwykły, niebieski, ale to nie jest taki ładny niebieski, to jest taki troszeczkę mm, jakby przybrudzony i z takim dinozaurem. Okej, to jest pierwsza. Drugą rzeczą jest to chyba zestaw, ale nie jestem pewna, tak chyba coś, tak, nie, tak? Tak, właśnie to chyba jakaś nowość była ostatnio i tak mi się spodobało, że mówię, zamówię młodemu, może będzie jeszcze okazja w tym roku chodzić w tych koszulach i w tych rzeczach, bo na razie jeszcze nie było.
Dobra, rozmiar sto szesnaście w palemki. Beżowo, pomarańczowa bluzeczka, koszulka i do tego spodenki. Kurczę, mogłam wziąć troszkę mniejsze, bo będą chyba dłuższe te spodenki. Czy one mają kieszenie? Mają kieszenie, to bardzo dobrze, bo mój syn wkłada ręce w kieszenie i sznurki, które można sobie związać, gdyby były za duże, ale one raczej tu w pasie nie będą za duże, ale gdyby coś, to można ze sznurkiem, wiecie co, machnąć, będzie super, tylko nie wiem, czy nogawka nie będzie dłuższa, ale no zobaczymy. Koszulka to na pewno nie, bo to koszulka. Mhm, wiecie, zawsze spodenki, spodenki włożymy i będzie dobrze. Myślę, że spoko będzie, więc taki bardzo ładny, ten taki wakacyjny print. Kolejną rzeczą są to spodenki. Ja chyba wszystko wzięłam na sto szesnaście, tak mi się wydaje, bo sto dziesięć chyba było takie na styk. Ja chyba dlatego zaryzykowałam i zawzięłam, wzięłam większe. Tutaj są spodenki, które tak naprawdę zamówiłam je ze względu na jedne spodenki, o te. Tak jakoś mi się spodobały, taka mieszanka jakby wylanych farb. Tak jak tutaj widzicie, już nie będę Wam kolory wymieniać, bo to <laughs> bez sensu, skoro wszyscy widzą. No więc są jedne takie pstrokate, takie wciapki. Właśnie tak myślałam, że może połączyć można z koszulkami, wiecie co, w takich kolorach jak tutaj i będzie to fajnie wyglądało, więc to tylko dlatego je zamówiłam. A drugie są zwykłe, beżowe, ale takich beżowych myślę, że też nigdy nie jest za, za mało w szafie, chociaż mam nadzieję, że będą takie troszkę dłużej czyste. No zobaczymy. Bardzo cieniutki materiał, cieniutki, nie jest to taki gruby, aczkolwiek ten jest troszeczkę inny, ale też przyjemny w dotyku. No te mi się bardzo spodobały. Gdyby można było osobno, to bym osobno pewnie kupiła, gdyby były, ale w sumie wiecie, że w dwupakach czy wielopakach w Sinsayu bardziej się opłaca. Tym bardziej, że ceny są bardzo atrakcyjne. O, tu mam kolejne coś palemki. No ostatnio było u nas chyba dwa dni takiego upału, w weekend, jak byliśmy u moich rodziców. No i takie koszulki by się super sprawdziły, czyli mam taki dwupak kolejny. Czekajcie, jak to wygląda. Ojejku, wiatr wieje. Czy tam, poczekajcie, deszcz już pada. Muszę zerknąć, bo naprawdę nie chciałabym, żeby mi to, co tam wisi, żeby już zmokło, bo troszeczkę może przewiał wiatr. Dobra, mamy zestaw. O, tak to wygląda. Pierwsza koszulka jest z palemką beżowa, a druga zwykła, też beżowa, w takie brązowe palemki. O, tam się bardzo podoba. No bardzo. sto szesnaście, wszystko chyba na sto szesnaście brałam. No, no, w takie upalne dni to też jest ładna, w ogóle ładne te koszulki są, podobają mi się. Taki fajny, cieniutki materiał i powiem Wam, że mm, najlepsze jest to, że te ubrania nie są farbujące. Znaczy się chyba tylko jedną rzecz taką trafiłam, że była farbująca, to była moja. Pamiętam, że mi skórę nawet zafarbowała. No to pamiętam. Ale jeśli chodzi o dzieci, to one nie farbują w praniu, no więc e, Nie zafarbują inne rzeczy, jak bierzecie razem, nie? Dobra, mamy tutaj koszulkę, też mi się strasznie spodobała i zaraz przejdziemy na coś kokardkowego. O, jaka ładna, o, jaka ładna, super, sto szesnaście, tak, taka, taka większa, z różnym kolorem. Tutaj mamy inny kołnierzyk i rękawki. Aha, dwa takie same, ale bardzo ładna, z takim napisem, troszeczkę na takiego większego chłopca bym powiedziała, nie? No ale jak możecie zauważyć, ja jakoś takich piesków, misiów bardziej, no nie kupuję mu, bo fajnie wygląda w takich ubrankach, wiecie. No nie wiem, no. Jedne mamy ubierają tak, inne tak, no po prostu mi się podobają takie i ja takie kupuję. No i dobra, i to tyle, jeśli chodzi o młodego. Nie, jeszcze tu mam coś, jeszcze tu mam zestaw yy, dwupak, czyli kolejne dwie piżamki. Czekajcie, odkleję te naklejki. I tutaj szukałam w ogóle piżam, żeby kupić Nikoli i Oskarowi takich same, yy, letnie, ale nie było nic uniwersalnego, a raczej Nikola, i nawet nie było takich większych rozmiarów. Nikola raczej bez traktory nie chciała piżamy. Czy chciałabyś? Albo w dinozaury, kręci głową, że nie. Jedna piżamka w takie, to nie są traktory, to są, on będzie wiedział, co to jest, to są kłady. Kłady, taka cieniutka. O, to jest inny materiał, bardzo cieniutki. To dobrze, no takie bardzo upalne dni, które będą kiedyś. Rozmiar sto szesnaście, więc na pewno w przyszłym roku też będzie. No i tutaj duży kład i spodenki. No więc taki zestaw piżamek. I teraz przejdziemy do mojej nastoletniej córki. Znaczy może jeszcze nie nastoletniej, bo jeszcze jedenastoletniej skończyła, dopiero skończy pod koniec roku. Wiecie, te o dzieci, które mają na koniec roku, są troszeczkę poszkodowane i są też młodsze, ale ja zawsze tłumaczę, że lepiej być młodszym, bo ja bardzo chętnie bym chciała być młodsza o ileś tam lat. Bardzo chętnie, bo czekajcie, zielony guziczek jest zielony guzik, nie chciałabym tutaj nic wycinać, więc jeśli jakieś będą, wiecie co, no to sorry, bo nie chcę wycinać, jak najmniej obróbki. O, jaka ładna. I to zostało bardzo szybko wykupione i żałuję, że nie ma większych rozmiarów, takich na sto siedemdziesiąt coś bym sobie kupiła. Taką, taką samą sobie kupiła. Kupiłam młodej piżamkę. To nie jest biały, to jest taki bardziej ekri. Wisienki, spójrz, ładna. I do tego są spodenki w kratkę. Takie ładne w kratkę. A, z falbanką, nawet nie zauważyłam. Uuu, ładne, bardzo ładne. Ciekawa jestem, czy ja na sto pięćdziesiąt osiem to bym w ogóle weszła. Nie, no nie wsadziłabym swojego zadka, raczej by to nie, nie ten, to jest na dwanaście trzynaście lat, ale ja tym absolutnie się nie sugeruję. Cieniutki materiał i obszyte ładnie falbanką, no i te teraz takie modne, owocowe koszulki, co nie? Bo czekajcie, może łyks, nie użyłam mojego ostatnio tego kubka, mojej filiżanki, zapomniałam, ja po prostu wyjmuję tutaj sobie stąd, a przecież taką fazę miałam na kubki, on jest taki piękny, jeszcze z niego nie piłam, no.
A pokazując Nikoli Wam tą piżamę, to powiem Wam od razu, miałam myśl, jak będę wracać z rehabilitacji, zajedź do Pepco i kup sobie kubek w kształcie cytrynki. No od razu miałam taką. No właśnie. No dobra, nieważne. I ostatnią rzeczą z tego mm, haulu dziecinnego jest piżamka, która śliczna i którą wcześniej miałam w koszyku, została wyprzedana, ale potem znowu była dostępna. Spójrz, ładna. Słodka. Jest różowa, czyli ulubiony mój kolor, w kokardki. Właściwie to ja nie wiem, właściwie to ja nie wiem, twój też? Nie wiem, czy ty lubisz. Czekaj, jeszcze nie pokazałam dobrze, że nie wiem, czy ty lubisz tak różowy, bo ja tak kupuję, ale dlatego, że mi się podoba, może tobie się nie podoba. Podoba ci się? Podoba ci się, no to dobrze.
Ja lubię każdy.
Każdy kolor różowy, aha, no dobra. No piękne kokardki, więc tak wygląda koszulka zwykła, a nie jest zwykła, bo ma, jest wykończona taką falbanką, widzicie? O, przytom tutaj Nikoli ręce wystają, zaraz zobaczycie. <laughs> Nie, nie pokazuję rąk, nie chcę się pokazać tutaj. I spodenki jeszcze nie widać, jeszcze nie widać, musisz bardziej, o kawałek palca widać, jeszcze, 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 o, poczekaj, poczekaj, pokażę. Mięciutki, fajny materiał, też zupełnie inny niż tamty, tak obszyta, taką techniką i rękawki też. Bardzo ładna, bardzo ładna. Kurde, ja, poczekajcie, teraz wam zatrzeszczę, jak ja bym to... Nie, no ja w to nie wejdę w życiu. Która bardziej ci się podoba, ta czy ta? Wisienki czy, czy kokardki? Wszystko ładne. A, no dobra. No to czyli trafiony zakup, tak? I to wszystko, jeśli chodzi o haul Sinsaya. E, teraz chyba będzie, wiecie co, jak coś będzie, mm, to chyba jakaś piżama by mi się przydała na lato. Bo właściwie to nie pamiętam, kiedy ja kupowałam sobie piżamę, a te piżamy też, wiecie, po jakimś czasie mm, przydałoby się powymieniać. Tym bardziej, że ja mam więcej piżam z długim rękawem, a z krótkim rękawkiem mniej, dlatego że, wiecie, zmarzluch jestem, ale jak jest tak bardzo gorąco, no to by się chciało włożyć jakąś ładną piżamę, a tam mają takie ceny atrakcyjne i duży wybór, że trzeba polować, bo to tak szybko się wykupuje, no więc jeśli sobie jesteście ciekawi, to zapraszam Was na dół, tam linki albo nie wiem, zostawcie łapkę, w ogóle zostawcie jakiś znak po sobie, a nie tak wchodzicie i tutaj żadnych łapek, tutaj widzę, ile osób weszło, a łapek jest po prostu jeden procent, no hello, było, byłoby mi bardzo miło, gdyby tutaj było, yy, każda osoba, która wchodzi, zostawiła swoją łapkę, tylko guziczek, to jest za darmo, naprawdę mi byłoby o, osobiście bardzo miło i żegnam się z wami, nie no ładna ta piżamka, ale wiecie co, fajny materiał, ale taki lekko elastyczny, ale jeszcze tak z ciekawości, co zerknę sobie, jaki to jest, e, jaki to jest, o, nie można prasować, trzydzieści stopni, hu, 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 nie, nie w tym, e, bawełna, dziewięćdziesiąt pięć procent bawełna, pięć procent elastan, no właśnie tak lekko czuć, że takie są elastyczne. Ale ja powiem Wam, że poza kamerą i tak wsadzę swój zadek w to, może uda mi się wejść. Może gdyby było na sto coś tam, chyba sto sześćdziesiąt, nie wiem jaki tam rozmiar jest później, po stu pięćdziesięciu ośmiu, może gdybym lekko były te za dużo, tym wzięła mniejsze, większe, to no bo bardzo ładna. Bardzo ładna, podoba mi się.
Mm, dobra, rozłączam się. To do zobaczenia do jutra, a ja idę kończyć obiadek, bo czuję, że brokuł już daje zapach i znać, że już jest gotowy do wyłączenia. Dobra, pa, bo zaraz z haulu sinsayowego przerodzimy się na vlog. Przerodzi się to na vlog, a ma być haul, a nie vlog. To więc pa, pa, tu, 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 pum.